Hejka kochani, witajcie na... Witajcie w moim kolejnym vlogmasie. Słuchajcie, jestem właśnie, przyjechałam w góry e, na Jabłuszko. Jesteśmy na, pod wyciągiem i e, przyjechaliśmy na Jabłuszko, a później e, lecimy, e, jedziemy do sklepu z kryształkami i kupię sobie kryształki. Tak, kupię sobie kryształki, bo mm, dawno nie byłam i chcę sobie jakieś kupić. I właśnie jestem ciekawa, jakie teraz właśnie będą, bo ja sobie właśnie wypisałam tym razem wszystkie kryształki, które mnie interesują. Wypisałam je sobie w zeszycie takim, bo na Google'ach właśnie znalazłam. I teraz będę ich właśnie szukać w tym sklepie, ale najpierw przyjechaliśmy na Jabłuszko. No i zobaczymy właśnie jak, jakie będą te kryształki. I ja lecę zjeżdżać.
Słuchajcie, ja właśnie wyszłam yy, ze sklepu z kryształkami i słuchajcie, yy, był bardzo duży wybór, nie wiedziałam, co kupić. Kupiłam bransoletkę i trzy kryształki. E, jak tam wchodzę, to jestem zafascynowana tym. E, wybrałam te najładniejsze, które mi się najbardziej podobały i właśnie to był ciężki wybór, ponieważ y, pan y, daje po całych takich koszykach y, tych kryształków, które ja wybrałam i muszę jeszcze każdy kryształek wybrać sama. I tam ciężko to wybrać, ponieważ ich jest tyle, a one są takie ładne i tak patrzę i nie mogę się zdecydować, ale naprawdę prześliczne są te kryształki. Chodzę do tego samego sklepu e, cały czas, jest bardzo miła obsługa i można tam stać, zastanawiać się godzinami e, i naprawdę są przepiękne te kryształki. I jeszcze e, przed nami były takie dziewczyny, które, wy, które wybierały godzinę te kryształki. Naprawdę. Godzinę. Nie mogła się zdecydować. E, I w końcu, w końcu się zdecydowała. E, jak wrócę do domu, to wam pokażę, co kupiłam. I tał, tak to wygląda. Więc jeśli wy lubicie kryształki, zostawcie łapencję w górę. No dobra, widzimy się już w domu i pokażę wam, co kupiłam. Słuchajcie, kochani, wróciłam do domu i chcę wam teraz pokazać y, moje kryształki, które kupiłam kupi, y, w jednej... Ale tutaj jest, słuchajcie, prezent dla kogoś z rodziny i tego wam nie będę pokazywać, a tu są moje kryształki. Jest to y, bransoletka. Mm, to jest ogólnie bransoletka podobna do tej, ale nic więcej nie będę mówić. Ok, słuchajcie, chcę wam pokazać moje kryształki, które kupiłam dzisiaj i pokażę wam jeszcze y, kryształki, które kupiłam y, ostatnio. Dobra, y, to tutaj mam Jeden, a tutaj mam trzy. Kupiłam tutaj, y, kupiłam dzisiaj trzy i bransoletkę na prezent. No dobra, to pokażę Wam, y, co kupiłam ostatnio. Ostatnio kupiłam e, taki e, kryształ. To jest kryształek. To jest opalit. On jest taki biały i on jest właśnie jak tęcza, tak się mieni. Nie wiem, czy to w kamerze widać. Jest on naprawdę prześliczny. Miałam sobie kupić zamiast tych kryształków yy, bransoletkę, yy, bo bardzo mi się podobała z kryształu górskiego i podobała mi się też yy, i podobał mi się właśnie też opalit, ale że już mam opalit, yy, nie opłacało się kupować yy, drugiego takiego samego kryształka. Dobra, to jest opalit. I drugim yy, i bransoletka, która mam, to jest moja bransoletka, taka o. To jest kwarc różowy, słuchajcie, to jest kwarc. Czekajcie, to jest kwarc różowy, zobaczcie. Taki oto kwarc różowy. Jest naprawdę przepiękny. Eee, I dlatego go kupiłam, bo bardzo mi się on ostatnio podobał. I zobaczcie, jak e, to ładnie wygląda. Ta bransoletka na ręce, jak ładnie wygląda. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie ona wygląda na ręce. Mm. I teraz Wam pokażę, co kupiłam e, dzisiaj. Dobra. Dostałam to w takich torebeczkach ładnych. Dobra, zaczynamy. O, jest przyklejone taką taśmą, żeby one nie wypadły. Dobra. Wysypujemy. Albo nie, po kolei. Co wylosuję? O, to mam pierwszy kryształek. To jest, yy, to jest kryształ górski, słuchajcie. Taki ładny, przezroczysty kryształ górski. Bardzo on mi się spodobał. Nie, yy, nie dość, że jest przezroczysty, to jeszcze jest bardzo gładki. Yy, I właśnie pan, który mi to sprzedawał, powiedział, że dzieci, młodzież ogólnie, bardzo lubi yy, kryształy górskie, bo są przezroczyste, nie mają koloru i są gładkie właśnie. Ja właśnie wybrałam taki najładniejszy, pusty, bo w niektórych kryształach górskich coś tam jeszcze było. I ja właśnie taki pusty właśnie, taki właśnie pusty wybrałam. Jest on bardzo ładny. O, żeby on nie spadł. Taki kryształ górski.
Ocencie, czy wam się podoba. Mi się podoba. Dobra. Następną rzeczą, następnym kryształem jest... Dobra, po kolei. Dobra, taki o. To jest y, piasek pustyni. Taka jest dziwna nazwa y, tego kryształu. On jest naprawdę piękny. On jest taki brązowy i on ma y, takie... Jakby to wam powiedzieć, taki brokat tu jest. Zobaczcie. On jest piękny. On mi się od razu, słuchajcie, spodobał. Jak go zobaczyłam, to od razu pomyślałam, nie no, biorę go. Przepiękny jest taki, o. Zobaczcie. I też jest taki mega gładki. Ja lubię właśnie takie kryształki, które są gładkie, a nie takie szorstkie. Jeszcze zobaczcie, jaki on, yy, jakie on ma piękne, jaki on ma piękny ten brokat. Jest naprawdę prześliczny ten brokat. Taki o. O, bardzo mi się on podoba. Ale yy, zaraz zobaczycie ten, który jest najpiękniejszy. To jest moim zdaniem najpiękniejszy kryształ, yy, który widziałam w ogóle. Wam się on też na pewno spodoba. I mm, to jest to jest Noc Kairu. Słuchajcie, to jest Noc Kairu. To jest taki czarny, taki granatowy yy, yy, kryształek i on ma tu takie piękne granatowo-białe, yy, granatowo-białe takie, mm, takie jakby yy, też brokat. Zobaczcie, jaki on jest prześliczny. On jest po prostu prześliczny. On nie jest ładny, on jest prześliczny. Mi się on bardzo spodobał. Pokazuję wam, jest blisko, żebyście tak zobaczyli, jak on się pięknie mieni. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba. No, i to jest cała moja kolekcja e, kryształków. Oj, spadają. Czyli, e, czyli jeszcze raz. Mm, tu mamy Noc Kairu. Tutaj mamy piasek pustyni. Piasek pustyni. Opalit.
I kryształ górski. Tak, kryształ górski i jeszcze mamy bransoletkę mamy. No. I to jest moja cała kolekcja. Bardzo mi się one podobają. Bardzo, bardzo, bardzo mi się one podobają. Jeżeli Wam się też one podobają, to zostawcie łapki w górę. Będę wiedziała, że dużo Was jest i że bardzo Wam się one podobają. Jeżeli chcecie więcej filmów, żebym Wam poopowiadała, yy, żebym Wam trochę poopowiadała o kryształkach, żebym zrobiła taki filmik, to też zostawcie łapki w górę i będę wtedy wiedziała, że chcecie. I zostawcie oczywiście też subki. I dzwoneczek przy subskrypcjach, też będę wiedziała, że chcecie yy, te, taki filmik o kryształkach. I ja bardzo lubię o nich opowiadać, bardzo lubię mówić, co one dają, co one w sobie mają. I ja to wszystko, słuchajcie, nie, ja, ja się o tym nie uczę, po prostu interesuję się tymi kryształkami. Kiedyś, to było rok temu, oglądałam taką youtuberkę, która właśnie zbierała kryształki i też trochę o, o nich opowiadała. I ja się zaczęłam tak interesować tymi kryształkami, bo ogólnie mm, nie interesowałam się tym, ale odkąd zaczęłam oglądać tą właśnie youtuberkę, bardzo mi się one spodobały. Bo oglądałam tą youtuberkę, ona tam pokazywała różne rzeczy i tak pewnego razu nagrała filmik o kryształkach. I ja tak, wow, jakie ładne one są. I tak pewnego dnia pojechałam w góry, tak jak dzisiaj, to było lato, i też sobie poszłam do takiego sklepu z kryształkami i tak patrzę, a tam są takie piękne te kryształki, naprawdę ten, w tym sklepie są najładniejsze kryształki. Byłam dzisiaj jeszcze w jednym sklepie z kryształkami, żeby zobaczyć, jakie tam są, no ale nie, tego sklepu, ten sklep nie dorówna tamtemu. Tam jest właśnie miła obsługa, zawsze można długo poczekać, zastanowić się jeszcze, przemyśleć, jaki jest dla nas najlepszy, co one dają, jeszcze poczytać można. I właśnie pan mówił, że my musimy sami zdecydować, który nam się podoba kryształek, bo y, na przykład idziemy sobie z babcią. Babci się na przykład podoba taki, na przykład kryształ górski, a nam się podoba y, noc Kairu. No i teraz babcia mówi, weź ten y, kryształ górski, a my mówimy, nie, mi się podoba y, noc Kairu. No to to musi być właśnie y, To musi być nasza decyzja, który my wybierzemy kryształek, bo to ma być nasz kryształ. I jeżeli babcia wybierze sobie ten kryształ górski, to tak średnio, to nie będzie taki nasz kryształ tak naprawdę, bo nam się on nie podoba. Kupujemy, ale on nam się nie podoba. No a Noc Kairu ja wybrałam sobie, ja wybieram sobie wszystkie kryształki. Jak byłam pierwszy raz, to właśnie mama też mówiła, że ten jest ładny, ten jest ładny i właśnie pan powiedział o tym, jak to trzeba wybierać i to wszystko. No i ja sobie wybieram wszystko sama. Te kryształki mnie zafascynowały właśnie ostatnio. Jak poszłam pierwszy raz do tego sklepu, to jeszcze bardziej się nimi zaczęłam interesować, bo jak ja oglądałam tą youtuberkę, to tylko tak o nich słuchałam, interesowałam się nimi, ale tak nie czytałam o nich, tylko słuchałam, co ona mówi o tych kryształkach. A tak jak już poszłam do tego sklepu, kupiłam te kryształki, no to tak już zaczęłam czytać i więcej się jeszcze, jeszcze więcej się nimi interesować. I teraz za każdym razem, jak jestem w górach, to sobie idę do tego sklepu i kupuję sobie w nim kryształki. Chciałam jeszcze sobie kupić ametyst, ale ametystu było bardzo dużo rodzajów. Były różne kolory, na przykład czerwony, jakiś niebieski, fioletowy, zielony, różne kolory były ametystu. I chciałam, chciałam bransoletkę ametystu, no ale nie było. A na y, kryształek taki mały, taki jak mam tutaj, y, nie mogłam się zdecydować, bo było naprawdę bardzo dużo kolorów i nie wiedziałam, który wybrać. Dlatego wzięłam takie, które mi się też bardzo podobały. No. I otworzymy jeszcze kalendarz, bo nie otwierałam jeszcze dzisiaj, więc chodźcie, otworzymy kalendarz. No dobra, dzisiaj mamy osiemnastego grudnia, więc szukamy osiemnastki. Gdzie mamy osiemnastkę? O, tutaj jest. Przy miśku mamy osiemnastkę. Otwieramy. Oj, czekajcie, bo leci nam kalendarz. O, o, mamy misia. Zobaczcie takiego. Oj. O. Mamy misia. I widzę właśnie, że jestem też, że mam zaległą siedemnastkę, którą mamy o tutaj. Otwórzmy też siedemnastkę z wczoraj. O. Mamy e, cukiereczka.
O. Mikołaj i Misio. No dobra, to ja jem i widzimy się, słuchajcie, w następnym filmiku. Więc jeśli Wam się podobał, zostawicie łapki w górę, jeżeli chcecie jeszcze taki filmik o kryształkach. Zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, nie zapomnijcie o dzwoneczku przy subskrypcjach i widzimy się w następnym filmie. Bye, pa pa!